Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, niezwykle ważną informacją, e, która cały czas rozgrzewa do czerwoności i służby specjalne, i opinię publiczną, jest to, że prezydent elekt, no muszę tak mówić niestety, Karol Nawrocki, Karol Johnson Nawrocki e, ogłosił skład Biura Bezpieczeństwa Narodowego i na szefa tego Biura Bezpieczeństwa Narodowego wyznaczył e, pana Sławomira Cenckiewicza. Wiecie Państwo, no pan Sławomir Cenckiewicz miał być szefem komisji, to mówiono o niej Komisja Ruska do ścigania Tuska, prawda? I to miała być komisja, która miała wykluczyć z życia politycznego Donalda Tuska. E, między innymi podstawą był ten serial Reset, który nagrali razem z wtedy dziennikarzem telewizji publicznej i teraz jednym z dziennikarzy, ważnych dziennikarzy telewizji Republika, panem Rachoniem. I wiecie Państwo, sama fachowość pana Cenckiewicza, który oczywiście no, pisał sporo ciekawych książek historycznych, ja tutaj jej w tej chwili nie będę podważał, natomiast te rzeczy, które były wokół pana Cenckiewicza, to wszystkie służby na świecie zapaliłyby czerwone lampy i biły w dzwon alarmowy. Wiecie Państwo, no pan Cenckiewicz nie ma szczęścia, wokół pana Cenckiewicza znajdują się szpiedzy. Tak. I to jest duży kłopot i to dwóch ważnych szpiegów. Mówiłem o szpiegu Tomaszu L. E, wiecie Państwo, e, cytuję za Interią z dwudziestego drugiego roku. Tomasz L., który kilka miesięcy temu został zatrzymany za szpiegostwo Rosji, dla Rosji, był także członkiem Komisji do Spraw Likwidacji Wojskowych Służb Informacyjnych. Portal T V P Info przytacza słowa Sławomira Cenckiewicza, przewodniczącego komisji, pamiętajcie, on był szefem tej komisji, który twierdzi, że Tomasza L. powołał do niej ówczesny szef M O N Radosław Sikorski. Powołałem go na wniosek pana Cenckiewicza i to on winien jest wyjaśnić, skąd ten delikwent na jego liście się wziął, odpowiada pan e, minister Sikorski. T V N dwadzieścia cztery podał, że Tomasz L., którego kilka miesięcy temu pod zarzutem szpiegostwa na rzecz Rosji zatrzymała A B W, był w przeszłości członkiem Komisji Likwidacyjnej Wojskowych Służb Informacyjnych.
Doniesienia na Twitterze skomentował Sławomir Cenckiewicz, który był przewodniczącym komisji. Nie znałem Tomasza L. Do komisji powołał go minister Radosław Sikorski. T V P Info przypomina, że w połowie marca oficerowie kontrwywiadu zatrzymali w Warszawie pracownika stołecznego ratusza, Tomasza L. Mężczyzna pracował w Wydziale Archiwalnym Ksiąg Stanu Cywilnego dla Miasta Stołecznego Warszawy. Posiadał on dostęp do archiwów, do zbiorów Archiwum Urzędu Stanu Cywilnego oraz do zbiorów Archiwum Głównego Akt Dawnych i Archiwum Państwowego Miasta Stołecznego Warszawy. Jak ustaliły służby, Tomasz L. został zwerbowany przez rosyjską służbę wywiadu zagranicznego i przekazywał skopiowane cenne dokumenty. Usłyszał zarzuty, do tej pory przebywał w areszcie, oczekując na zakończenie śledztwa i proces. E, tak. Z uwagi na charakter dokumentacji gromadzonej we wskazanych jednostkach, działalność podejrzanego stanowiła zagrożenie dla wewnętrznego i zewnętrznego bezpieczeństwa Polski. Mówił wówczas rzecznik majora koordynatora, ministra koordynatora służb specjalnych, pan Żaryn. E, Tomasz R. znalazł się w wąskim gronie osób, które w dwa tysiące szóstym roku otrzymały dostęp do największych sekretów wojskowych służb specjalnych jako członek Komisji Likwidacyjnej W S I. Przypominamy, że likwidację W S I za pierwszych rządów Prawa i Sprawiedliwości zajmował się Antoni Macierewicz. Polityk kierował pracami Komisji Weryfikacyjnej W S I. Przewodniczącym Komisji Weryfikacyjnej był Sławomir Cenckiewicz, obecnie dyrektor Wojskowego Biura Historycznego. Pamiętajcie, bo to jest bardzo ważne, dyrektor Wojskowego Biura Historycznego. Słuchajcie, na te informacje e, wyszli e, ludzie z wywiadu Stanów Zjednoczonych e, i oni tutaj praktycznie przekazali już prośbę i o wspólne działanie, zatrzymanie Tomasza L. Tomasz L. był odpowiedzialny za legalizację nielegałów, to znaczy dostarczał dokumentów, które stwarzały fałszywe tożsamości, nadawały różnego rodzaju informacje dotyczące życiorysów, życiorysów ludzi, którzy później odnajdywali, odnajdywali się w Stanach Zjednoczonych. I, i złapano kilku takich ludzi, którzy mieli spreparowane tożsamości na podstawie papierów e, no, pozyskanych przez Tomasza L. Niezwykle ważne, że Amerykanie to zrobili. Amerykanie uważali, że to jest tak duże zagrożenie, to źródło, że należy już tego człowieka zatrzymywać. Pamiętajcie Państwo, że dla wywiadu i dla kontrwywiadu w szczególności e, zatrzymywanie czy wskazywanie agenta to jest już ostateczność. To można powiedzieć, że to jest z, z klęską, bo agenta należy ustalić i przewerbować, prawda, żeby pracował dla drugiej strony. Tutaj widać było, że to są olbrzymie straty. No jak widzicie, szefem pana Tomasza L. był pan Cenckiewicz. Pan Cenckiewicz bardzo się obawiał tych, tych wszystkich działań wyjaśniających w sprawie tego, tego człowieka. No już tylko ten przypadek powinien raczej, dopóki to się wszystko nie wyjaśni, panu Cenckiewiczowi zamykać drogę do tego, no, żeby pełnić tak ważne funkcje państwowe. Pamiętajcie Państwo, że pan Cenckiewicz ma również zarzuty za ujawnienie części planów obronnych Warta, e, tylko po to, żeby e, te wszystkie skutki propagandowe dotyczące tego, żeby e, pokazać, że rząd Tuska e, chciał zostawić połowę Polski na pastwę Rosjan, na pastwę napastników. W rzeczywistości to było tak, że e, każde państwo ma różne warianty planu obronnego i to był jeden z wariantów planu obronnego w sytuacji, kiedy już wróg doszedł, by, i to jest obrona na linii Wisły. No tak samo było w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, też Rosjanie przecież weszli taki kawał drogi na teren Polski, no i później zostali odrzuceni słynną bitwą warszawską. I słuchajcie Państwo, to nie jest koniec tych dziwnych perypetii pana Cenckiewicza, który został przez Karola Nawrockiego wybrany jako taki niezwykle ważny człowiek podczas pełnienia jego prezydentury, czy szef B B N-u, bo jest jeszcze druga sprawa, też niezwykle interesująca. I czytamy Wirtualna Polska, trzydziestego pierwszego lipca dwudziestego czwartego roku. Funkcjonariusze S K W u Cenckiewicza. Dwóch funkcjonariuszy służby kontrwywiadu wojskowego przybyło do mojego mieszkania, poinformował w środę historyk Sławomir Cenckiewicz. Dodał, że zakomunikował, zakomunikowali mu decyzję o odebraniu przez służbę kontrwywiadu wojskowego poświadczeń bezpieczeństwa wymaganych przy dostępie do dokumentów niejawnych. W dniu trzydziestego pierwszego lipca w godzinach popołudniowych dwóch funkcjonariuszy służb kontrwywiadu wojskowego, nazwiska są mi znane, no bo musiałem wylegitymować, przybyło do, do mojego mieszkania w celu zakomunikowania mi decyzji dyrektor piątego Zarządu S K W z dnia trzydziestego pierwszego lipca o cofnięciu moich poświadczeń bezpieczeństwa. Napisał Cenckiewicz na platformie X. Dodał, że w uzasadnieniu znalazły się informacje wrażliwe w postaci fragmentów wywiadu lekarskiego. To też jest niezwykle ważna informacja dotycząca tego, czy ktoś może pełnić e, nie wiem, funkcję szefa B B N-u, czy nie, ale zostawmy, bo to jest temat wrażliwy, to jest temat zdrowia, a ten temat się nikt nie wypowiada, a to również może być przeszkodą do pełnienia tej funkcji. <clears throat> Oświadczam, że wykorzystam wszystkie środki ochrony prawnej w celu wyeliminowania tej decyzji z obrotu prawnego. Powyższą decyzję odbieram jako represyjne narzędzie walki politycznej i zemsty, której celem jest zastraszenie mnie, poniżenie w oczach opinii publicznej za zgłoszenie prawdy o współpracy S K W z F S B, szczególnej roli, jaką w zbliżeniu z rosyjskimi służbami odegrał obecny zastępca szefa pułkownik Dusza i tak dalej, i tak dalej. Teraz słuchajcie Państwo. Sławomir Cenckiewicz, publicysta i historyk, był między innymi doradcą prezesa I P N, czyli no, doradcą e, e, Nawrockiego. Pracował w Biurze Archiwum i Zarządzania Informacją M S Z-u. W latach dwa tysiące szesnastym dwadzieścia trzy kierował Wojskowym Biurem Historycznym. Jak podał portal T V N dwadzieścia cztery, Żandarmeria Wojskowa zatrzymała we wtorek pracownika Wojskowego Biura Historycznego, czyli drugi szpieg, wykładowca Akademii Sztuki Wojennej, u którego znaleziono tysiące teczek personalnych żołnierzy ze służb specjalnych, a także pornografię dziecięcą. Wicepremier szef M O N Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział w środę, że jeżeli informacje, które podaje Żandarmeria Wojskowa i prokuratura, potwierdzi sąd, to jest niebywała afera, niebywały skandal, a winnych w takich sytuacjach należy zawsze karać z największą surowością. Także jak widzicie Państwo, ta wizyta tych oficerów S K W, która dotyczyła kolejnej sprawy wokół pana Cenckiewicza, no wiecie, Tomasz L., kolejny człowiek teraz z Wojskowego Biura Historycznego, pracujący dla Rosjan, pan Cenckiewicz, który ma być tym fachowcem od obronności, no w jego bezpośrednim otoczeniu już pracowało dwóch szpiegów. E, wiecie, no jest kolejna rzecz, to już to taka bardziej kuriozalna, bo pamiętacie, że w tym e, serialu Reset, jednym z odcinków był taki odcinek między innymi mówiący o tym, że taki pan, wczoraj żołnierz, dziś tata, wypowiadał się na różne niezwykle ważne e, tematy związane z obronnością, ze służbami specjalnymi, z wojną na Ukrainie. To miał być właśnie jakiś żołnierz emerytowany. A okazało się, że to był ochroniarz, który dostał się do więzienia i był na przepustce z więzienia i to ten człowiek wytworzył wokół siebie właśnie tutaj taki nimb I te opowieści, że on jest jakimś żołnierzem, jakimś fachowcem, jakimś specjalistą. No widzicie Państwo, pani, pan Cenckiewicz, ani pan Rachoń nie zorientowali się, że to jest oszust, który po prostu w ten sposób chce sobie jakoś budować karierę. Facet był w tym czasie na przepustce z więzienia. Facet na przepustce więzienia stał się ich, ich głównym, e, nigdy nie, nie będąc, nie będąc wcześniej e, żołnierzem, nie mając tej, tego doświadczenia, e, wypowiadał się na niezwykle istotne tematy e, dotyczące obronności Polski. Czyli tak, mamy dwóch szpiegów, mamy ujawnienie planów obronnych Polski i mamy pana wczoraj żołnierz, dziś tata. Wydaje mi się, że pan prezydent Nawrocki trzyma pana Cenckiewicza, tak jak mówiłem, dla teczek Jarosława Kaczyńskiego, czyli Buś, paczka jeden, paczka dwa i paczka trzy. Tam są bardzo wrażliwe informacje o Jarosławie Kaczyńskim. No i teraz jeszcze wiewiórki mówią, że pan Cenckiewicz jest w posiadaniu całej teczki pani Barbary Skrzypek. Jest to niezwykle, niezwykle istotne. Jak widzicie, czekamy dalej, żeby ta ekipa pokazała, jakie są ich prawdziwe intencje. Prawdziwą intencją jest od razu atak na rząd Donalda Tuska. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Kupcie książkę Więzień C B A, ewentualnie książkę Kamiński. Tam będziecie mieli genezę tego, dlaczego e, przegraliśmy wybory i dlaczego Siemoniak nie zlikwidował C B A. Do widzenia Państwu.